Co ja tam miałam jeszcze mówić? Ile ze mną tak jest ostatnio? Tragedia, moi drodzy.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku u Margi Eski na kanale 60 Beauty Plus, 60 plus Beauty. Ja jeszcze pracuję nad zapowiedzią, jeszcze pracuję. A zatem, kochani, zapraszam Was. <laughs> Dla nowych, którzy tu są, też serdecznie witam. Mam dwie ogromne, nie, mam jedną ogromną prośbę, żeby najpierw obejrzeli sobie kilka filmików, a dopiero wtedy zasubskrybowali ten kanał. Boże, strasznie ciężkie rzeczy, proszę Was, się dzieją ze mną. Starość nie radość, pogrzeb nie wesele, jak mawiali starożytni Rosjanie. A zatem też dla tych, którzy są tu świeżi, kanał powstał z myślą, że baba, stara baba, czyli ja, po 60 może dobrze wyglądać tylko w makijażu, nieobstrzykana i nie obskalpelowana skalpelem chirurga plastycznego. To by było na tyle. U tej miłej pani, ja ją od czerwca oglądam, no, fajnie prowadzi filmiki, jest sympatyczna po prostu, no i mają fantastycznego psa. <laughs> Jestem fanką tego psa. Widziałam ostatnio paletę od Pierre Rene Pinch Me. I tak sobie mówię, kurczę pieczone, w tych Niemczech to jest nieszczęście, to jest polska firma. Ja dostałem w prezencie podkład z Pierre Rene, był naprawdę bardzo dobry. Jest to firma drogeryjna i moi drodzy, no, gdzie ci ja, panie, ją dostanę? No i szukam. I jest taka strona niemiecka, była tam, ale wiecie co, 3 razy droższa. Ja mówię, nie kochani, tyle co na polskie pieniądze, to wam pokażę, ile kosztowała, a na niemieckie 11 euro, czy coś w tym stylu w końcu. I moi drodzy, ja ją w Minty znalazłam. Tam są całkiem fajne kosmetyki w Minty i powiem wam, że ceny mają, które nie są z kosmosu, więc w sumie to chyba 11 euro kosztowało. Razem chyba z przytem i ta paletka jest u mnie i jest moja i dzisiaj mam zamiar z nią po prostu zrobić sobie makijaż, jaki nie wiadomo. Żeby czasu, kochani, nie marnować, zesłoczowałam już Swatchowałam już kolory. Zobaczę, czy nie mam okularów, nie chce mi się po nich sięgać. Aha. Z tej strony jest bordowy, żółty, są kolory, moi drodzy. No, aha, już gęby zobacz. Ale przecież ja co przestawiłam, żeby mi się w oczy nie patrzał. I tylko ma tu patrzać. A ja ledwo oczy w bok, a ten... No. Bo cię wymienię. No. A tu są te świecące te. Nie? Tak trochę głupio zrobiłam. O, żeby było widać. Nie powala to świecące, to jest takie świecące sprzed paru lat. Oprócz tego złotego, który jeszcze wygląda jako tako. Ale no co, młodsza nie jestem. Pomarszczone coraz bardziej mam te powieki. I moi drodzy, co ja tutaj będę się bawiła w jakieś, nie, udawanie, że och, za mało się świecą. Chociaż Hania te świecące robi takie, że one jadą tak gładko, że można mieć zmarchy, a one i tak będą się świecić. Także oto twarz już mam zrobioną po ostatnich filmikach, bo postanowiłam zrobić serię filmików, nie wiem, czy już poszedł któryś, czy nie, filmików porady nieprofesjonalnej makijażystki. No żeby nie było. Na twarzy mam pielęgnację, moi drodzy, Pariens od A do Z. Ten już wyrzuciłam, ten, z którego wydłubywałam. Ten. Na później mam oczywiście Madarę, jakby nie było. Nie? No, ja uwielbiam ten podkład. Na wierzchu mam puder doktor, jeszcze go mam, tutaj no, nie zamknęłam, doktor Hauschka. Brązy mam z Luwi, róże mam z IT Cosmetics, to co pod ręką sięgnęłam. No i złotości pod ręką mam zawsze kitulca i to tak wygląda. Na powiekach mam też już, no, oj, a to co? Nawet tutaj jesteś do kitu, no pięknie. Na powiekach mam korektor z IT Cosmetics, który mi pod oczami strasznie na początku wyglądał, no ale wykorzystać go trzeba. Także nie pozostaje mi nic innego, jak znaleźć jakiś pędzelek. No, ten, może ten, no i sobie po prostu zagruntować powieki. O, i o. Włażą, naprawdę niewielkie, tutaj odrobinkę więcej dałam tego korektora i już sekunda 8, on, proszę Was, stwierdził, że on teraz idzie włazić z zmarszczki i ja go mogę w nos pocałować. W paletce jest jasny beż, bardzo dobrze, i czarny. Wiecie co, w każdej paletce powinien być biały i czarny. Naprawdę.
No ale jak nie ma białego, jest jasny beż, to też jest super. Paletka odpowiada jak najbardziej moim standardom. No i teraz co ja tu mam wykombinować z niej? Ja bym chciała, polecę z tym załamanie powieki. O. Załamanie powieki, on jest matowy, jest napigmentowany, że oho, ho, ho i jeszcze trochę. I go sobie, moi drodzy, rozblenduję tu ładnie, żeby mi na ludzia wyglądał na górę. No, pigment jest po prostu wow, nie wiedziałam, że aż tak. Serio. Bo się aż przestraszyłam, powiem wam, tego pigmeja. A no, kochani, teraz sobie weźmiemy tego, nie wiem, jak ten kolor nazwać, naprawdę. To jest dla mnie i w kąciczek sobie, nie? I powyżej trochę. Nie wiem jak to, nie niebieski, nie zielony. Pies go wie, trącał, nie, pies go nie trącał. Bo kolor ma fajny, nie? Tylko że ja mam problemy z nazewnictwem tego. Włączyłam, włączyłam, czekajcie, działa, działa. O. Patrzę się na ten, bo wiecie co, lenia śmierdzącego miałam. Nie chciało mi się już baterii wymieniać w tym akumulatorku, w nadajniku i odbiorniku. Jeżeli chodzi o... Sobie zrobimy odcinkę. Z tym okiem jest gorzej, bo ono ma bardziej wiszące. No ale co? Próbujemy, nie? O, tak mniej więcej 3 razy 2, ok. 3 razy 2 mniej więcej. O. Robię cut crease'a i już. Jest wszystko cacy. Kleju nie trzeba. Na cut crease'a się wszystko ładnie przyklei. Tak to jest. Wiecie co? Kiedy to było? Wczoraj, przedwczoraj? Policja była tu u nas, znaczy w domu obok, nie? Ja patrzę, oni wzięli tych Spursicherung, czyli tych, co tam, no jakoś po polsku nazywa te, no, odciski palców i to ja mówię, że nie zamordowali kogoś, czy coś, nie? Czy nie, no to taka wiecie, no, ja to jestem z Frankfurtu przyzwyczajona, że codziennie jest, wiecie, wiadomość, że tam gdzieś na dworcu się jakaś banda nożowała z inną bandą, nie? I, no i spoko. Także nie ma tego, żadnych tam problemów, jeżeli chodzi o to, nie?
No ale tutaj, kurczę, pieczone. Akurat to mieszkanie się zwolniło, wyprowadzili się ludzie i się wprowadzili. I ta babka, która się wprowadziła, to chyba tam była. Wiecie, ja nie jestem, bo ja w ogóle ludzi nie znam tutaj wokół. Oprócz moich sąsiadów, to ja nie wiem, kto tu mieszka. No i tych debili to tutaj, to z nimi miałam tak potyczkę. Nie? To tak, o takich człowiek, to sobie zapamięta. A tak nie znam, bo i po co? Sąsiedzkich, wiecie, stosunków to ja tam utrzymywałam w Bad Ems, starczy, tutaj nie muszę. No. Dobrze się dogaduję, że dogaduję się z właścicielem szkoły jazdy. Muszę właśnie zadzwonić do niego. Zapytać się, kiedy on ma, bo moja Paulina chce iść skończyć to prawo jazdy. I teraz jak sobie patrzę na te moje oczy i widzę już, co ja będę widziała, jakie odsłony. Wiecie, co ja zrobię? Wyczyszczę ten biznes i zrobię sobie tak. O. O. Tak sobie do góry podciągnę. O. Nie? A niech ma. One są tak niewiele świecące, że spokojnie można nimi końcówkę oka zrobić. I one się po prostu, no, tu podciągnęłam trochę, z marchów nie będą pokazywać, nie? Teraz jak popatrzę tu, tu się popatrzę, tam się popatrzę i już wszystko będzie dobrze. No a właśnie jak tu mój syn był i wnuczek ostatnio, co oni robili? A, wymieniali kabinę prysznicową w, no, o Jezu, w łazience na dole, bo ten już trzeba było ją wymienić, nie? To nie wiem, jakim cudem ja stanęłam w oknie, czy mój misiek stanął w oknie w biurze i patrzę, to taka para łazi. Ona była Azjatka, taka z azjatyczną urodą, azjatycką urodą, a on taki, nie wiem, bo nie zobaczyłam się. I chodzili od domu do domu, zaglądali za płot, przeszli z tyłu, my mamy garaże przed domem, i przeszli z tyłu za samochodami sąsiadów i naszymi.
I ja mówię, no kurde, jak się jutro okaże, że jakiś tam, nie? I zdjęcie zrobił Misiek im. I no ja mówię, wiesz, mówię, oni mogą kota szukać, nie? A on mówi, nieważne, mówi, czy szukają kota, czy nie szukają. Może się tak stać, że moja droga jutro kogoś okradną albo zabiją. I tym bardziej, że oni tak wchodzili właśnie do tego naszego prawo jazdy. On ma taki olbrzymi ma dom, no i tam wchodzili do niego aż z tyłu na zaplecze. Ja mówię, no to wygląda na szukaczy kota, że im zwiał, nie? No ale i zadzwonił na policję, policja przyjechała i to zdjęcie, zrobili zdjęcie z tego zdjęcia i praktycznie mówią bardzo dobrze, żeśmy zadzwonili, bo nigdy, nigdy nie wiadomo, a może szukają kota, a może szukają kogoś, komu by guza zrobić. No i tak się, wiecie, zakończyła ta historia z... I był spokój, myśmy nawet o tym nie myśleli. I dosłownie 2 dni później taka sytuacja. Czekajcie, bo muszę tu, o, ten jest świetny jest po prostu. Tu popatrzeć. Tu, tu. Alles gut, alles gut, alles gut, alles gut. Okej. Jest taka sytuacja właśnie, tu wezmę tego złotego, bo on, nie? O. Na samą końcóweczkę, żeby sobie wyglądał ładnie. O. No i kurczę, mogłoby być, że to ci ludzie, którzy tak chodzili, a mogłoby być, że ja znowu nie przysunęłam. O Boże. <laughs> Że ja znowu nie przysunęłam, no, obiektywu. No ale jeszcze to podciągnę. No. No i powiem wam, że nie wiadomo co i jak, czy to oni byli, czy nie oni byli, ale najprawdopodobniej było włamanie do tego mieszkania i spokojne czasy, kochani, się skończyły, czy coś w tym stylu. Nie wiem. Z każdego dnia stwierdzamy, że trzeba się szybko pakować i wypierdzielać stąd. Trzeba szybko sprawy pozałatwiać, bo to tak się nie da, nie? No. Także wiecie, wsiąść do pociągu byle jakiego chętnie. Ale nie da się, nie da się, bo trzeba sobie pozałatwiać sprawy tak jak się chce, żeby nie pozostawić po sobie żadnych, wiecie, no, nieprzyjemnych rzeczy, czy na przykład choćby wizyty do stomatologa, no.
Fakt, z Portugalii można by dojechać, nie ma problemu, ale z Niemiec jest szybciej. <laughs> Także Polska nie graniczy z Portugalią, ale z Niemiec jest szybciej. No. I to autostradą cały czas. Także najpierw trzeba te rzeczy pozałatwiać, no, a później można po sobie, kochani, pomyśleć. No i odkleiłam, kochani, te przyklejki, zaklejki, niedoklejki, <laughs> czy jak je tam zwał, tak zwał. I teraz sobie wzięłam taki, nie, wąski i sobie i wyznacz na otwartym oku. No i wtedy każde oko jest inne. Jak to mawiali, jedno oko jest większe, a drugie takie samo. Więc jest dobrze ustawiony. No. Nie chcę całego, chcę tylko troszeczkę, żeby był. Była kreska. Tu jest poza. Tylko troszeczkę, bez przesadyzmu, nie? No. Tylko, żeby sobie było. No. Teraz weźmiemy ten bordowy. Sobie to przeciągniemy. No. No i tego mówię, że jak to u nas, myśmy do naszego domu tutaj nie zamykali nigdy drzwi na klucz, ani nic w tym stylu. Bo po prostu nie było w tą stronę, bo po prostu nie było takiej potrzeby. No ale teraz, kurczę pieczone, sprawdzamy, czy się domknęły, nie? Bo one się mają w sobie tak, że się nie domykają. Trzeba ten jak to się nazywa, to takie ramię, to tak, nie? Wciągają, niby jest mocne, niby naprawione, bo w ogóle nie działało, a tu czarnym sobie robię, nie? O, przejeżdżam pod samymi tymi. <clears throat> Ale później jak zrobili, to nie trzeba było jeszcze raz ciągnąć te drzwi, a teraz znowu tak się wyrobiły, no. To taka ich uroda jakaś. No, w każdym razie Trochę tak nam nieciekawie, bo wiecie, milionów to my nie mamy. Ale sama myśl na tym, sama myśl, że ktoś obcy tu był i grzebał po moich szafach, po moich rzeczach, Boże, to jest dla mnie to horror po prostu, nie? No, także nie wiem. I w sumie z drugiej strony, <clears throat> Jezu, sobie pomyślałam, że cholera, niepotrzebnie na tą policję dzwoniliśmy. Bo jeszcze później w skrzynce młody znalazł kartkę ze zdjęciem kota z numerem telefonu. Ja mówię, no kurczę, no to oni tego kota tutaj szukali, a my tak zaraz z policją na nich, nie? Ale mi się mówi, słuchaj, strzyżonego Pan Bóg strzyże, nie? Lepiej było zadzwonić, jakbyś miała się jutro obudzić i że czy przyjść, nie? No i jacyś by tutaj, jakbyś miała się jutro obudzić, a jacyś by przyleźli i czegoś chcieli, nie? No w sumie to też tak sobie pomyślałem, spenetrowali ci wszystko. No to w sumie też sobie tak pomyślałam, że to dobrze zrobiłam, że to dobrze <laughs> było zrobione, że mi się zadzwonił na tę policję. Choć jakbym była sama w domu, to chyba na to nie wpadła, powiem wam. Choć mnie zaintrygowały te osoby dwie, nie? Choć mnie te osoby zaintrygowały, ale chyba mnie wpadła na taki pomysł, żeby ten, nie? Za mało człowiek ma kryminalnej energii. Że Misiek to ma opiekuńczą energię, nie? Także on to wiecie, myśli zawsze za wszystkich, żeby było lepiej. I ja tak teraz, moi drodzy, uważam sobie powoli, że chyba już skończyłam z tym tutaj jeszcze troszeczkę, o, czarne? Nie? Nie, tak samo wyglądało, nie? Że chyba no i teraz co? Będę robić rzęsy, będę robić no, rzęsy i usta. I tak sobie pomyślałam, że w sumie dobra, to już chyba było to wszystko. Aha, jeszcze muszę ten. Patrzcie, jak mam pariens pod oczami, to naprawdę, zobaczcie, zdarza mi się zapomnieć położyć no, korektor, bo po prostu tak pięknie ten krem pod oczy łagodzi te zmarszczki, nie wiem, czy nie wypełnia, nie wiem, co on z nimi robi, no. Jest po prostu rewelka. Okej, to ja robię te rzęsy, te rzęsy, moje rzęsy i usta i przyjdę do was się pożegnać.
<laughs> To do milimetra. Okej, kochani. Zatem widzicie mnie w pełnej okazałości w moim makijażu. Zobaczę w normalnym lustrze. Słuchajcie, ja tu robiłam pędzelkiem, kładłam czarny, kładłam bordo. Nie było ani tyciusieńka osypu. Nic, kompletnie nic, moi drodzy. Farby, kolory, patrzcie, jak się łączą ze sobą, tak jakby niczego innego w życiu nie robiły. Wiecie co? To jest... Co tak dziwnie? Nie. To jest przecież tania paleta. Ta paleta, no dobra, złotości, okej, nie jest to takie powalające, ale swój urok ma. Swój urok mają te cienie. I tym bardziej dla pań w eleganckim wieku, które po prostu, no, jakby to wam powiedzieć, mają pomarszczone powieki. I te cienie bardzo ładnie na nich tak nie błyszczą, nie błyszczą, nie? Także jeżeli chodzi o maty żółtego, ja się boję, on to jest taki musztardowy. Ja wierzę tylko temu <laughs> z Glam Shopu, temu wpłynie, temu to wierzę. Ale proszę ja was, pół, ćwierć złego zdania nie mogę. To ja zapłaciłam 63 czy 66 euro za paletę chudej, i która jest moim zdaniem o wiele gorsza, bo był osyp, no nie był straszny, ale trzeba było później posprzątać pod tym okiem, a ja nie musiałam nic robić. Ja nawet zapomniałam, że mam że nie mam no, korektora, bo krem był Małgosi pod oczami, także no szok. Jestem bardzo, bardzo zaszokowana tą paletą. Można naprawdę... Brak mi słów uznania. O, w ten sposób, kochani. Teraz sięgnę po patrzałki. Przestawiłam aparat, teraz końcówkę lustra widać. No dobra. Musimy tak ustawić, żeby nie było widać tej końcówki lustra i opowiem wam tak, no pod oczami co mogłam mieć, nie? Wiecie, ja bym wzięła pożyczkę w banku, żeby go mieć tylko, naprawdę. Bo to jest rewelacyjny, proszę ja was, kosmetyk, ten cały, no.
Trutu, tutu i pół drutu. Ten cały korektor. O. Użyłam do oczu, użyłam tylko tylu pędzelków. Tyle pędzelków. Tyle. Świeci się jeszcze mikrofon. I były nim Hulu DS11, Hulu DS817, Ombre Hulu P34, Ombre Hulu P46, Hulu DS10 i Hulu DS16 i z Luwi, tak, z Luwi, E312, Smoky Eyeshadow, no, ale jego tylko tak lekko użyłam, także można powiedzieć, że nie użyłam. Także nie użyłam wielu pędzelków i nie musiałam kombinować jak koń pod górę. Po prostu wszystko się trzyma kupy, dobra, wszystko się trzyma siebie i, kochani moi, wygląda doskonale na moich oczach. Więc bardzo Ci, Eligio, dziękuję za tą paletkę. Jest po prostu rewelacyjna, moi drodzy. Okej, kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że dobrze przedstawiłam polski kosmetyk. Ja jestem w ogóle polskimi kosmetykami zachwycona. I wiecie co, w Polsce to ja już bym z torbami poszła. Jak Boga kocham. Wam się podobał. Co ja tam miałam jeszcze mówić? <laughs> Ile ze mną tak jest ostatnio. Tragedia, moi drodzy. A zatem, moi drodzy, jeszcze dziękuję, że jesteście, że kciukacie, że, kochani, piszecie komentarze, że mnie polecacie. Życzę Wam spokoju i zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia przede wszystkim. I co? No i widzimy się całkiem niedługo już w następnym filmiku, prawda? Pa, pa, kochani. Mua. Mua.